Święta to czas obdarowywania. Rząd Donalda Tuska zdecydował się jednak na dwie rózgi, które są nam sprzedawane jako ustawy praworządnościowe.
To są ustawy pełne nadziei, w tym sensie dobrze pasują do ducha świąt Bożego Narodzenia.
Trzeba przyznać, że jedna lepsza od drugiej. Pierwsza dotyczy sędziów, których politycy koalicji trzynastego grudnia nazywają neosędziami. Jest to pojęcie publicystyczne wykreowane przez obóz Donalda Tuska, aby podważać status sędziów legalnie wybranych przez zreformowaną Krajową Radę Sądownictwa po dwa tysiące siedemnastym roku.
Ta pierwsza ustawa, ustawa praworządnościowa, ma za zadanie przywrócić wiarę obywatela w to, że za stołem sędziowskim zasiada niezawisły, bezstronny sędzia. Ale nie tylko wiarę, ale także ocenę prawną powołania sędziego.
Rząd trzynastego grudnia chce rozwiązywać problemy, które sam stworzył, ponieważ to na skutek ukutego przez nich określenia podważa się legalnie wybranych sędziów, a to generuje tragiczne skutki, jak na przykład uchylenie wyroku dla pedofila.
Bardzo długo trwała gehenna sześciolatki, która była gwałcona przez dziadka. Zwyrodnialec został oskarżony o potworne przestępstwa i prawomocnie skazany na więzienie. Za kratki jednak nie trafi, bo w Sądzie Najwyższym i Sądzie Apelacyjnym w Rzeszowie górę wzięła polityka. Uchylono oba wyroki, choć w ogóle nie zajęto się zbrodnią popełnioną przez pedofila. Wystarczyło, że w składach orzekających dopatrzono się neosędziów.
Druga ustawa za to ma rzekomo uzdrowić Krajową Radę Sądownictwa. Rząd Prawa i Sprawiedliwości zreformował K R S w ten sposób, że to Sejm wybiera część sędziów. W przeszłości to sędziowie wybierali siebie nawzajem, tworząc w ten sposób nadzwyczajną kastę. Minister Żurek w największym skrócie chce powrót do starego systemu.
To mają być wybory powszechne, to będzie novum. Organem, który będzie je nadzorował, będzie Państwowa Komisja Wyborcza. Chcemy stworzyć swego rodzaju kurię, tak żeby sędziowie najniższych instancji mogli wybierać aż sześciu kandydatów, tak żeby ta ich reprezentacja w Krajowej Radzie była bardzo silna, bo oni są e, największą częścią polskiego sądownictwa.
Czyli z jednej strony minister Żurek proponuje wybory rzekomo powszechne, a chwilę później dodaje, że to sędziowie będą wybierać sędziów, a to stoi w oczywistej sprzeczności z powszechnością. I jak niby oni będą chcieli przekonać do tego naród, skoro rząd te ustawy przyjął, choć nie bez oporu koalicjantów.
Jeden z koalicjantów, dzisiaj tajny, ale to jest albo dwadzieścia pięćdziesiąt, albo P S L, nie zgodził się na to na Radzie Ministrów, no i mają problem. Jak K R S teraz zamieść pod dywan, jak Trybunał zniszczyć, jak Polskę zniszczyć.
I nawet jeżeli premier Tusk przekona do tego opornych koalicjantów, ma w tej sprawie doświadczenie, to jeszcze będzie musiał liczyć na podpisanie tej ustawy przez prezydenta, a z tym może być ciężko.